Jest taka informacja. Wielki pożar pod Medjugorje. Mieszkańcy wysyłają apel o pomoc. Mamy sobotę, koniec czerwca. Jest to apel mieszkańców Ljubušek. Jest to bardzo blisko Medjugorje, około 10 km. Potrzebna jest siła robocza i sprzęt. Ludzie z domów w sąsiedztwie domu opieki w drodze do Bučine błagają o pomoc. Sytuacja jest na tyle dramatyczna, aby ugasić pożar. Potrzebna siła robocza, piły łańcuchowe. Ludzie są w strachu i potrzebują pomocy od każdego, kto jest dostępny. Apel mieszkańców Ljubuški dotarł do licznych gazet. Potrzebna jest również woda pitna, aby ludzie na ziemi mogli się odświeżyć. Ciśnienie wody jest bardzo niskie, ponieważ wszyscy wpadają w panikę i oblewają wodą swoje domy ze strachu, że coś się podpali. Bez ochrony i organizacji nie zbliżaj się do ognia, aby nie ponieść poważnych konsekwencji. Mapa pożaru naniesiona jest także na mapę Google. Można to sobie sprawdzić, zobaczyć. Pokazane jest to jako ogromny pożar w okolicach Ljubušek. W tym miejscu jest sporo osób, które ze wszystkich sił starają się spowolnić rozprzestrzenianie się ognia w kierunku domów. Z powodu silnych wiatrów pożar został reaktywowany. Ten pożar zaczął się z piątku na sobotę. Mamy dzisiaj sobotę, więc pożar dopiero co tak naprawdę w nocy wybuchł. I ten pożar nie został do końca ugaszony. Był gaszony, ale został reaktywowany. Powiatowa Dyrekcja Ochrony Cywilnej informuje, że z powodu silnych wiatrów strażacy mają trudności z ugaszeniem tego pożaru, a ogień zagraża budynkom mieszkalnym i biznesowym blisko stacji benzynowej Dżajić. Donoszą również, że wkrótce powinno przybyć wsparcie lotnicze w postaci prawdopodobnie śmigłowców, samolotów. Donosiły też media, że trwa właśnie gaszenie poprzez strażaków z Mostaru.
Niezwykły dramat, wielki pożar w Bośni i Hercegowinie, a dokładnie w Hercegowinie. Jest to kolejny pożar po chorwackim pożarze, który był kilka dni temu i co najważniejsze, trzeba powiedzieć, iż było to podpalenie. Mówili o tym strażacy i można tutaj już powiedzieć, iż aresztowano jedną osobę, która podpalała tereny w Chorwacji. To jest straszne, że ludzie są w stanie robić takie rzeczy. Ale wybuchł kolejny pożar. Od kilku dni trwa akcja gaszenia w Bośni i Hercegowinie. Mamy koniec czerwca 2025 roku. Pożar jest tak duży, iż śmigłowiec Sił Zbrojnych Bośni i Hercegowiny przybył, aby gasić ten wielki pożar. Pożar jest w bardzo niedostępnym terenie. W Hercegowinie są tam skały. Kto jeździ do Mostaru, do MEDJUGORJE, to wie, jak wygląda ten teren. Na początku lajkujcie i subskrybujcie kanał oraz włączcie dzwonek. To jest bardzo ważne, aby zbudować większą grupę odbiorców. Sprawia on strażakom ogromne problemy. Dlatego musiało pojawić się lotnictwo, wsparcie lotnicze. Przybył śmigłowiec Sił Zbrojnych Bośni i Hercegowiny, który brał czynny udział w gaszeniu pożaru. Śmigłowiec pobiera wodę z jeziora Krenica, a dzięki bliskości źródła i dobrej koordynacji jest w stanie w bardzo krótkim czasie napełnić zbiornik z wodą i zrzucić ją na miejsce pożaru. Jest to strasznie ciężka sytuacja. Na miejscu są strażacy z 30 ochotniczych straży pożarnej w zachodniej Hercegowinie, czyli z Grude, z Posusje, z Szerokiego Brzegu, z Čitluka, czyli tak samo i z MEDJUGORJE, z Czapliny, z Ljubuški, z Koczerin, z Rakitno, Gorica czy Trebizatu. Jest to bardzo podobna sytuacja, która trzeba podkreślić w tym samym czasie, bo w letnim czasie był pożar właśnie na Križevacu, kiedy rozpoczynał się Festiwal Młodych w w Medjugorje. Wówczas na wzgórzu zaczęło się tlić i wybuchł wielki pożar. Pożar w Medjugorje był gaszony przez wiele dni, ale także przede wszystkim przez mieszkańców Medjugorje. Paliły się wzgórza. Tak samo jest i teraz. Ten teren, który jest w Medjugorje, w Mostarze, w Szerokim Brijegu, czyli teren skalny, porośnięty krzewami. Jest to teren bardzo ciężki dla strażaków, dla mieszkańców, którzy też gaszą ten pożar, którzy na własnych barkach wnosili węże do gaszenia pożaru. Sprzęt często wysłużony już, ale mieszkańcy sami gasili ten pożar, aby nie spłonęły ich domy, pensjonaty przyjmujące pielgrzymów w Medjugorje. To wielka mobilizacja mieszkańców, którzy gasili pożar na Križevacu, a przecież nie było to wszystko łatwe. Cały dym rozpościerał się na Medjugorje. Ogromne temperatury powyżej 30 stopni. W najbliższych dniach są spodziewane ogromne upały, znacznie przewyższające 30 stopni. Więc ten pożar bardzo możliwe będzie się rozprzestrzeniał. Pożar, który niedawno był w Chorwacji, parę dni temu został ugaszony w rejonie Pisaka, w rejonie Makarskiej. Był bardzo niebezpieczny. Był bardzo ciężki do ugaszenia, ponieważ w Chorwacji, tak jak tutaj i w Hercegowinie, trzeba podkreślić, nie w Bośni, tylko w Hercegowinie, bo to jest państwo Bośnia i Hercegowina, ale tutaj mówimy o zachodniej Hercegowinie. Ta różnica jest ogromna, ponieważ zróżnicowanie terenów w zachodniej Hercegowinie jest zupełnie inne niż jest na przykład w Banja Luce. Tutaj są skały, właśnie są oliwki, są palmy, są pinie. Mamy Zupełnie inną roślinność, szczególnie jeżeli mówimy tutaj o Chorwacji. W Hercegowinie zaś na pewno mamy oliwki. Także jest to tutaj kamienisty region, gdzie są krzaki, krzewy i to wszystko jest bardzo ciężkie do ugaszenia. Ten pożar, który był w Chorwacji kilka dni temu, który spowodował, iż strażacy musieli się ewakuować, iż mieszkańcy w Makarskiej, w Pisaku mieli spalone domy. Ten pożar się skończył, lecz przyniósł on katastrofalne skutki dla mieszkańców wybrzeża miejscowości Pisak, gdzie spłonęły auta, posiadłości, ludzie zostali dosłownie z niczym. Obecny pożar, który gaszą strażacy, jest tutaj bardzo blisko Medjugorje. Dlatego Medjugorje można obawiać się o to, że Medjugorje też będzie zagrożone, tak jak podczas ostatniego pożaru, ponieważ miejscowość Grude teraz jest objęta pożarem. Jest to bardzo blisko do Medjugorje. Dlatego też strażacy z zachodniej Hercegowiny gaszą ten pożar, czyli z miejscowości okolicznych, także z Czapliny, z Čitluka, czyli Medjugorje należy do gminy Čitluk. Z Širokiego Brijegu, z Ljubušek do Ljubušek jeździ się na wodospady Kravica. Jest to ciężka sytuacja i dlatego od kilku dni nie można sobie z tym pożarem poradzić. Strażacy walczą, jak tylko mogą. Specjalny śmigłowiec został wezwany. Śmigłowiec Sił Zbrojnych Bośni i Hercegowiny przybył na pomoc strażakom w miejscowości Grude. Oby ten pożar się udało ugasić. Tak niedługo jest do teraz Festiwalu Młodych Medjugorje. Właśnie jesteśmy po rocznicy objawień. Także czekamy na kolejne informacje.
Sytuacja jest bardzo poważna. Kiedy wzywano właśnie helikopter, kiedy nie można było sobie poradzić, śmigłowiec Sił Zbrojnych Bośni i Hercegowiny, świadczy to o bardzo dużym zagrożeniu. Ze względu na skalę pożaru na pomoc wezwano również służby lotnicze. Na miejsce pożaru przybył samolot gaśniczy Air Tractor, który wystartował z lotniska w Mostarze i włączył się do akcji gaśniczej. Każdego, kto tylko może, proszę tutaj, abyście też udostępniali te filmy, lajkowali, żeby też inni o tym słyszeli, że jest takie zagrożenie. Ci, którzy też jeżdżą do Medjugorje, ja wielokrotnie jeździłem przez Bośnię i Hercegowinę, czyli nie wybrzeżem adriatyckim, nie autostradą, nie jordańską magistralą, tylko przez Bośnię, więc jest to też zagrożenie. W chwili obecnej płonie ponad 100 tysięcy metrów kwadratowych lasu. Jest sytuacja bardzo, bardzo poważna. Czekamy na nowe informacje. Zobaczymy, co będzie dalej. Tak jak powiedziałem, 30 członków ochotniczych i zawodowych straży pożarnych jest zaangażowanych z kantonu Zachodniej Hercegowiny. Są strażacy z Grude, Posusje, Širokiego Brijegu, Čitluku, Čapljiny, Ljubuški, Kočerin, Rakitno, Gorica i Trebizatu. Wszyscy ze swoim sprzętem. Także jeżeli sytuacja będzie coraz poważniejsza, będzie się ten tutaj rozprzestrzeniał na kolejne miejscowości, na pewno będą też, jeżeli by pożar, tak jak ostatnio był na wzgórzach Križevac, będą pewnie gasić też mieszkańcy. Wsparcie logistycznego udziela Czerwony Krzyż z kantonu Zachodnia Hercegowina, który na bieżąco dostarcza strażakom żywność, wodę, mając na celu ułatwienie działań w ekstremalnych, trudnych warunkach pogodowych i terenowych. Pożar początkowo wybuchł w godzinach wieczornych w poniedziałek na terenie gminy Posusje, skąd rozprzestrzenił się w kierunku Grude z powodu wiatru oraz ciężkiego terenu, ukształtowania tego terenu. Chociaż strażacy robią, co tylko mogą, dochodzi do właśnie do pożarów w trudno dostępnych miejscach. Ja dziękuję wszystkim za oglądalność, za wysłuchanie. Proszę także, kto też może, kto kocha te tereny, Medjugorje, te rejony, o modlitwę w intencji tych strażaków. Dziękuję, do widzenia.
Pamiętajcie też, żeby wspierać kanał funkcją wspierania na dole. Dziękuję wszystkim za tutaj pozytywne odniesienie się do wspierania, chociaż kwotą 15 zł można wspierać. Także lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie te filmy.